Co się będzie działo, jakie stosunki tutaj między strajkiem kobiet a lewicą. No widać, że naczelnik państwa kliny wbija jeden po drugim. Proszę Państwa, jeszcze z czasów pierwszej komuny znamy tę prawidłowość, że jak wsadzają, to będą wypuszczali. Jak wypuszczają, to znaczy, że będą wsadzać. No i rzeczywiście ta formuła ma zastosowanie nawet do pandemii zbrodniczego koronawirusa. Oto rząd ogłosił, że przechodzimy już przez kulminację trzeciej fali epidemii, w związku z tym fryzjerów dopuścił do pracy, knajpy pootwierano. Słusznie należy nam się, żeby po tych wszystkich przeżyciach wypić sobie i zakąsić, ale nie wszyscy są zadowoleni. Przepraszam, bo teatry nie będą otwarte. No co to się dzieje? Pani Krystyna Janda i pan Jan Englert nie posiadają się z oburzenia, ale proszę Państwa, tak jak mówiłem, jak wypuszczają, to znaczy, że będą wsadzać. No i już się na horyzoncie pojawiła, pojawiło widmo czwartej fali zbrodniczego koronawirusa. Gdzieś w klasztorze sióstr przewielebnych Matki Teresy z Kalkuty wykryto mutację indyjską zbrodniczego koronawirusa. Jak wiadomo, ta indyjska mutacja tam straszliwe żniwo w Indiach zbiera, bez ustanku palą tam te zwłoki biednych tych nieboszczyków. No, jak tam już okrutne żniwo zbiera, to tylko patrzeć, jak dojdzie do nas. Właściwie już doszła. No, to tylko to czekamy teraz na czwartą falę, a być może, skoro już indyjska mutacja dotarła do nas, to z całą pewnością w ramach piątej fali epidemii dotrze do nas mutacja transsyberyjska, o czym zresztą od samego początku mówiłem, bo bez mutacji transsyberyjskiej się nie odbędzie. Od Chin się zaczęło, na Chinach się skończy. Nawiasem mówiąc, taki jakiś szutnik rosyjski ułożył balladę na temat zbrodniczego koronawirusa. Ona się zaczyna tak, że jakiś Chińczyk zjadł myszkę, no i cały świat <laughs> wpakował w kwarantannę. No i twierdzi ten autor, że Już chcielibyśmy, żeby tu się ta walka z koronawirusem zakończyła, ale rebiata w Kremlu, to znaczy chłopaki na Kremlu, powiadają, że jeszcze trzeba poczekać. No niedobrze, niedobrze, proszę Państwa, ta wojna z nietoperzy, myszy i nas, jak ten rosyjski szutnik śpiewa, nieprędko się skończy. Ale to nic nie szkodzi, to jest dodatkowa okazja, żeby przychylić nam nieba. Oto Parlament Europejski właśnie zatwierdził paszporty szczepionkowe, bez których, jak wiadomo, nie będzie można wsiąść ani do samolotu, ani nawet do pociągu byle jakiego. Nie wiadomo, czy będzie można wejść do tramwaju. No do kina to na pewno nie będzie można wejść, nawet jak je otworzą, ale bardzo możliwe, że nie będzie można wejść nawet do sklepu. No to oczywiście, że jasne, że wszyscy będą musieli się albo wyszczepić, albo sprokurować sobie jakieś fałszywe paszporty szczepionkowe. Na pewno się taki przemysł rozwinie, bo jak jest popyt, to i rynek się, i podaż się pojawia. A na, ten, na tę okoliczność to już nasi tu umiłowani przywódcy wpadli na nowy pomysł, żeby przychylić nam nieba, a przy okazji tam dziurę budżetową jakoś łatać, bo jak wiadomo, państwu nie udało się przeforsować ustawy o przejęciu otwartych funduszy emerytalnych. Rząd się spodziewał, bo ta ustawa miała wejść w życie od pierwszego czerwca tego roku, a rząd się spodziewał, że z tak zwanej opłaty przekształceniowej piętnastoprocentowej ściągnie z nas co najmniej dwadzieścia miliardów złotych. No a tu Solidarna Polska się sprzeciwiła i ustawa spadła z porządku dziennego. Pani marszałek Witek w biegu tam w podskokach tę ustawę zdjęła. No i trzeba szukać dwudziestu miliardów. Proszę Państwa, to jest sytuacja podobna jak w czasie panowania Edwarda Gierka. Też była taka akcja, szukamy dwudziestu miliardów, oczywiście <laughs> nikt nic nie znalazł, no bo skąd niby to miliardy nie leżą na ulicy. Chociaż niektórzy mówią inaczej, no na przykład tutaj rzeczywiście może coś być na rzeczy, bo te kary to dziesięć tysięcy złotych, a jak ktoś się mimo tej kary nie zaszczepi, to jeszcze raz mu dziesięć tysięcy i tak aż do skutku, to znaczy do pięćdziesięciu tysięcy złotych będzie go można karać. Proszę Państwa, Pan profesor Simon, który uchodzi obecnie za jastrzębia epidemicznego, bo przedtem to na samym początku to był gołąbkiem pokoju takim, mówił, żeby się nie poddawać medialnej histerii i tak <laughs> dalej, a teraz zupełnie z innego klucza ćwierka. No i powiada profesor Simon, że ta odporność naby, nabywana wskutek szczepionki czy dzięki, dzięki szczepionce, to ona nie trwa dłużej jak dwa lata, być może nawet rok. No i co, co pewien czas trzeba będzie się znowu wyszczepiać. Tak samo mówił dyrektor generalny koncernu Pfizer, tego samego, który dawał granty panu profesorowi Simonowi. No i on mówi, że co roku trzeba będzie, to dorocznym rytuałem szczepienia się staną. Jasne, kto by się wyrzekł <laughs> forsy zaszczepiania corocznego siedmiu i pół miliardów ludzi. No przecież to takich na szczęście wariatów u nas nie ma, więc oczywiście medialna histeria będzie się rozwijać. Tutaj coraz to nowe środowiska, coraz to nowe osobistości są zaprzęgane w tę medialną histerię, między innymi pan redaktor Tomasz Terlikowski. Pan redaktor Tomasz Terlikowski, jak wiadomo, katolik zawodowy, wymyślił, odkrył właściwie, bo nie wymyślił, gdzie tam znowu wymyślił, odkrył nowy grzech. Nowym grzechem, i to śmiertelnym, jest odmowa zaszczepienia się szczepionką Pfizera. Zresztą bez względu na markę, jakąkolwiek, to już tutaj Pan Bóg się tym w takie szczegóły nie wdaje. W każdym razie pan redaktor Terlikowski ogłosił ten nowy grzech. Na pewno w związku z tym oczekuję, tylko to jest kwestia czasu, jak pan redaktor Michnik mianuje go delegatem Pana Boga na Polskę. No, proszę Państwa, to jest pieśń przyszłości, a w oczekiwaniu na te wydarzenia warto odnotować dobrą wiadomość, że nie będzie przyspieszonych wyborów, a to dlatego, że wprawdzie spotkały się biura polityczne koalicji Dobrej Zmiany, to znaczy Solidarna Polska, Porozumienie pobożnego posła Gowina, no i Prawo i Sprawiedliwość, czyli naczelnik państwa. I tam Solidarna Polska chciała, żeby naczelnik państwa zwolnił ją z obowiązku popierania Krajowego Planu Odbudowy, ale żeby z koalicji ich nie wyrzucał. I zdaje się, że naczelnik państwa się zgodził.
Pan pobożny poseł Gowin domagał się, żeby naczelnik państwa wyrzucił z rządu tych tak zwanych zdrajców, to znaczy ministrów, którzy w, kon- w czasie konfliktu pobożnego posła Gowina z Adamem Bielanem opowiedzieli się po stronie Adama Bielana, no i żeby naczelnik państwa wypłacił wreszcie część subwencji budżetowej, którą obiecywał wypłacić, ale na razie tej obietnicy nie dotrzymał. Wydaje się, że te sprawy zostały załatwione. Z subwencją to nie wiadomo. Być może, że naczelnik państwa złożył pobożnemu posłu Gowinu obietnicę. Jak wiemy, jak partia mówi, że da, to mówi. No, ale dlaczego takie porozumienie zostało osiągnięte? Ano dlatego, że naczelnikowi państwa jako wirtuozowi intrygi udało się namówić lewicę do poparcia tego Krajowego Planu Odbudowy. No i w związku z tym już niebezpieczeństwo zostało odsunięte. No i lewica też postawiła warunki, a jakże tam między innymi siedemdziesiąt pięć tysięcy tanich mieszkań. No to wiadomo, na czym się można lepiej obłowić, jak nie na tanich mieszkaniach, to jasne. Ale wywołała ta postawa lewicy, na nagłe poparcie dla Krajowego Planu Odbudowy wywołało ogromne zamieszanie w obozie zdrady i zaprzaństwa. Tam awanturę jakąś posłowie Koalicji Obywatelskiej urządzali podczas tych rozmów programowych. No i proszę Państwa, dlaczego mówię, że naczelnik państwa jest wirtuozem intrygi? No proszę, jak trzy pieczenie upiekł na jednym ogniu. Po pierwsze, uchronił koalicję dobrej zmiany od rozpadu. Po drugie, wbił klina w obóz zdrady i zaprzaństwa, bo teraz tam no, zamęt panuje, tam zdradę zarzucają, między innymi książę małżonek im tam, <laughs> jak to pakt Ribbentrop-Mołotow, powiada, został zawarty tutaj ze złowrogim PiSem. No a trzeci taki, trzeci sukces naczelnika państwa to taki, że no wydymał na oczach całej Polski wielce czcigodnego posła Pupkę. Dlaczego? Dlatego, że wielce czcigodny poseł Pupka prawdopodobnie też będzie musiał poprzeć Krajowy Plan Odbudowy, ale za darmo, już bez żadnych warunków. Dlaczego? Ano dlatego, że jak wspomniał Włodzimierz Cimoszewicz, to jego wyznawcy wielce czcigodnego posła Pupki, po prostu by nie zrozumieli przyczyn odmowy. No jak to najbardziej proeuropejska partia i nagle tutaj staje dęba w sprawie Krajowego Planu Odbudowy, który opracowała Unia Europejska. Po prostu to by się nikomu nawet, <laughs> nawet przed transformacją ustrojową żadnemu milicjantowi by się to nie mieściło w pale. W związku z tym no, wygląda na to, że naczelnik państwa wydymał na oczach całej Polski wielce czcigodnego posła Pupkę. Tutaj się obudziła pani Marta Lempart, przywódczyni strajku kobiet, no i postawiła ultimatum lewicy, żeby się opamiętała. Jeden dzień im dała do namysłu tempus deliberandi, żeby się lewica opamiętała, bo jak mnie, jak nie, to zacznie ją wypierdalać i jebać. No to pani posłanka wielce czcigodna, oczywiście pani posłanka Żukowska zapytała panią Lempart, a co się stało z poprzednim ultimatem, ultimatum, które strajk kobiet postawił rządowi. Podał się rząd do dymisji, a miał się podać do końca stycznia. No i nie podał się, patrzcie państwo. Widać wyraźnie, żeby nie brać serio tego, co tam wykrzykuje ta pani Marta cała. Proszę państwa, zobaczymy zresztą, co się będzie działo, jakie stosunki tutaj między strajkiem kobiet a lewicą. No widać, że naczelnik państwa kliny wbija jeden po drugim w tą, no to jest wirtuoz intrygi, ale trzeba pamiętać, że naczelnik państwa jest takim wirtuozem intrygi, który z reguły na końcu potyka się o własne nogi. No ciekawe, jak będzie wyglądało to potknięcie, ale nie przesądzajmy sprawy, proszę państwa, tym bardziej, że no, na odcinku walki o praworządność dzieją się niezwykle ciekawe rzeczy. Była demonstracja w obronie niezawisłego sędzi, sędziego Igora Tulei przed gmachem Sądu Najwyższego. Tu muszę zdementować fałszywe pogłoski, bo pojawiły się w związku z tym fałszywe pogłoski, że dla okazania poparcia panu sędziemu Igorowi Tulei babcia Kasia oddała mu się na trawniku przed Sądem Najwyższym. Nie ma ani słowa prawdy w tych fałszywych pogłoskach. To są pogłoski, które mają na celu zdyskredytowanie czystych intencji pana sędziego Igora Tulei, ale babcia Kasia rzeczywiście, nie ma dymu bez ognia, babcia Kasia rzeczywiście tam była, no i nawymyślała, nawrzucała policjantom od chujów, od piździelców tam. W związku z tym siepacze natychmiast zaciągnęli ją przed oblicze niezawisłego sądu w osobie pani niezawisłej sędzi Justyny Kaski-Janusz.
No i tutaj policjanci tam zaczęli opowiadać, jak to babcia Kasia im wrzucała, ale pani sędzia wzięła tych policjantów, tych siepaczy w taki krzyżowy ogień pytań, że oni w końcu sami nie wiedzieli, co się z nimi dzieje. No i tam wypuściła ich na wolność pani sędzia, ogłaszając wyrok dwudziestego siódmego kwietnia. Oczywiście uniewinniła babcię Kasię pani sędzia Joanna Koska-Janusz, przy okazji formułując takie, taką zasadę prawną, że policja nie może legitymować osób, które wykonują swoje podstawowe prawa. No jak wiadomo, wyzywanie policjantów od chujów i piździelców to jest podstawowe prawo człowieka, tak jak prawo do jazdy metrem w Rosji za Leonida Breżniewa. No i no dobrze, ale dlaczego tylko policjantów? Policjantom można wrzucać, a sędziom to nie można wrzucać? Przecież obowiązuje zasada równości obywateli wobec prawa, bez względu na to, w jakie mundury się przebierają, czy w mundury policyjne, czy w tak zwane śmieszne, średniowieczne łachy, które <laughs> zakładają na siebie niezawiśli sędziowie. No mamy tu niedosyt pewien, ale proszę Państwa, przy okazji się okazuje, że Donald Tusk zachował bardzo dużo władzy w niezawisłych sądach. Pamiętamy, że jak kazał wypuścić pana Sławomira Nowaka z aresztu tymczasowego, to niezawisła pani sędzia Domańska w podskokach go wypuściła i nawet no kary tam, nie kaucję milionową, to tam milion dla pana Nowaka to jest w ogóle pestka, chwała Bogu, ma z czego. No, ale nawet i tego miliona do czasu uprawomocnienia się tego postanowienia pan Nowak nie musi uiszczać. A przy okazji co się okazało? Okazało się, że pan Sławomir Nowak tych pieniędzy, które tam wykryto w skrytkach i tak dalej, które tam wręczano mu w zabójczych kopertach, to on ich w ogóle nie dotykał. Nie dotykał ich. No to ja brał łapówki czy nie brał łapówek? Jak nie dotykał pieniędzy, to Wespazjan przynajmniej, cesarz Wespazjan to przynajmniej wąchał. No a jak wąchał, to musiał dotykać, a ten nawet nie dotykał. No widzimy, że wszystko jest na najlepszej drodze do uniewinnienia pana Sławomira Nowaka, zwłaszcza jak trafi pod taki sam rząd, sąd, przepraszam, nierządny, jak już go tam zwolnił z aresztu, bo sądy, jak wiadomo, dzielą się na, sędziowie właściwie dzielą się na dwie partie polityczne, sędziów rządowych i sędziów nierządnych. No i jeśli pan Sławomir Nowak trafi do, pod sędziego nierządnego, to ten go w podskokach wypuści, oczyści go tak, jakby się wykąpał w hyzopie. A dlaczego? A dlatego, że nadal obowiązuje zasada konstytuująca Trzecią Rzeczpospolitą. My nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. Proszę Państwa, no mam bardzo dobrą wiadomość. Wydawało się, że promocja moich książek opatrzonych dedykacjami będzie trwała tylko do końca kwietnia. A tutaj dowiedziałem się radosnej wieści w wydawnictwie Capital Book, że ta promocja została przedłużona do siódmego maja. No to siedem dni całych, proszę Państwa, cały tydzień do zastanowienia i do skorzystania z okazji. Zachęcam.